Wiewiórki i bobry, dzień dobry. Ten widok już znacie. Port Lamanis, zamek, port, główki portu, Mateusz i pierwsza moneta. Słaba jakaś taka, wytarta, brudna. No ale pie- pierwszy krążek dzisiaj. Zobaczymy, czy coś da się z niego prze- odczytać, ale to dopiero w domu. Wiatr niemiłosierny, przepraszam za niego, ale takie uroki pola. Do tego niemiłosierne błota. A takie uroki pola. Klątwa ołowianego konia przeszła na Mateusza. Czwarty koń z tych pól. A tutaj piąty stoi koń. No Mateusz to kawał konia, nie? Ładny. Bez głowy. Bez głowy, bez nóżek i bez ogona. Tradycja. Na ten raz może nic, a może jednak coś, bo kształt taki fajny, tylko że bardzo cienkie i leciutkie. Na górze jakby korona, na dole okrągłe, medal. Ale by było fajnie, nie? Jakiś czas temu Mateusz znalazł konia. Ja znalazłem kilkaset. Kilkaset koni pod jedną maską, zobaczcie. No łap. Łap ostrość. Taki łomik. Nie wiem, czy to mik, nie? Znawca że ze mnie żaden, ale bez skrzydełka. Za to ma ogon. Niewątpliwie ma ogon, a Mateusza koń nie miał ogona. To się nazywa przewaga taktyczna. No to jest plombastik. Plomby zawsze cieszą. Plomba. Mateusz znalazł sześć pensów, ale coś chyba albo George'a yy, szóstego, albo Elizabeth druga, bo mówi, że taki sygnał na metal i to oni bili z gorszych materiałów. No teraz wyskoczył taki detal. Wydaje się, że będzie ładnie zdobiony. Nie wiem, czy to była przypinka, wpinka, czy coś w tym rodzaju, ale najbardziej sugestywna była ta strona, kiedy mi żółte tak wyraźnie błysło w oczy. No już był szeroki uśmiech, ale jest tylko, no pozostał tylko ślad po uśmiechu. No, po długim procesie tentegowania drugi krążek, tym razem duży, masywny. Pewnie jakiś pens, ale będę wiedział dopiero jak wyczyszczę. Mam nadzieję, że będzie bardziej widoczny. Trochę patynka ładna się zachowała. Może coś na nim będzie.
Tak było, moi drodzy, wczoraj. Dzisiaj miało być ponownie na polu, miała być dogrywka, uzupełnienie tego krótkiego filmiku. No niestety lunął deszcz. Siedzimy w domu z Mateuszem, patrzymy w okna i jesteśmy odrobinę źli. No ale cóż, życie. To co było, to było. No przykro mi, że tak skromnie. Dziś to by były żniwa, no ale życie zweryfikowało plan na żniwa. Eee, zamieszczam to króciutkie coś, bo nie wiem, kiedy będzie kolejna okazja, żeby pokopać, a czasami fajnie jest wrzucić na kanał film o wykopkach. Obok tych kurierów wszystkich dziesiątek, setek tysięcy, prawda? Pozdrawiam was wszystkich bardzo gorąco i serdecznie. No i do zobaczenia, mam nadzieję, z bardziej owocnych łowów na polu. Hej, hej, papa. Pa.